Pokochałam Japonię i postanowiłam, że kiedy, jeśli tylko będę miała okazję, to, to odwiedzę tę wyspę. Dla młodszych dzieci, bo te dwie dziewczynki, one się przeprowadzają na wieś. W pobliżu jest ogromny las i one odkrywają, że w tym lesie mieszkają niezwykłe istoty, z którymi się zaprzyjaźniają. Różne właśnie źródełka najczęściej są z zadaszeniem, są takie bambaru. Tu nakłada takiemu, e, takiemu
Jako ilustracja w książce.
No i są oczywiście wioski takie.
A może a kiedy się rysować w Japonii?
A kotek sobie po prostu nic z tego zagrabienia nie robi, tylko każdemu wysypię żwirek. Chodzi o to, żeby widelcem, można też palcem.
Mostkami.
O, tutaj jakieś wzory widzę wychodzą, tam
Kotek mi pomaga.
Tak, to jest taka praca, że zrobicie i... Czy tutaj się bawicie? Słucham?
Hej, kotek
Tutaj jest, jak jest kubka, to robimy mu uszka, zaginając tak troszkę z jednej strony. Mogę dać zagięty.
A mi pani
Tutaj.
E,
Spokojnie.